Jak tu by był, to i tu. Dobra, już wiem, już wiem. Odłączmy to. Na razie. Gdzie te rury? To ma być tak, wooden. Nie, ten insys. No to po prostu, tak? Teraz ten. I teraz silniki. Pyk. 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 Na razie 3. Jakby to wybuchło, to wiecie. Żeby nie było dużej straty. Tu tak samo. To. To. I silniki. Pyk. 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 Dobra, 3. No i teraz to trzeba podłączyć. Dołem podłączymy. Chociaż to by było trochę jakby ciężko od początku. Czy od końca? Pierwszy silnik ma mieć najwięcej, czyli tu będzie trzeba Iron Waterproof Pipe. To ma być Iron Waterproof Pipe. Dobra, może to... No pokażę wam, jak to ma wyglądać. Tu Iron Waterproof Pipe nie, a tu zwykłe jakieś water... Aha, tylko tu by się łączyło, a dalej bym nie połączył. No ale jakby się nie łączyło z tym, to łączyłoby się z drugim. A nie chcę tu dużo ironowych dawać, żeby się nie pogubić. Troszkę tu za mało miejsca zrobiłem. Czemu my nie możemy górą podłączyć? Skrzynki też gdzieś będą na wysięgniku. A no właśnie, podłączymy to górą. Pyk. Pyk. Tak. Tak. I tak. No dobra, tak to będzie podłączone. Pierwszy silnik będzie miał najwięcej. A tutaj po drugiej stronie chyba tak samo zrobimy. A, tylko bo to trzeba w dwie strony, żeby szło, to byłoby ciężkie, więc tu damy od końca może. Od końca, dobra. A, ale tu ma być i tam ma iść, i tam ma iść. Więc no jednak to nie może być, tak. Więc to musi być tak, przykro mi. A jak to jest tak, to to też może być. Też żebyśmy tu przeszli.
Pyk. Oj, co ja zrobiłem? Nie tu ma być. Dobra, więc tak, silniki podłączone w ten sposób są. Mają dawać energię, biogaz będzie, no tu dostępny, tak? Okej, a co ze skrzynkami? Skrzynki z quarry mają wychodzić złotą rurą najlepiej. Gdzieś wyżej, czyli tu trzeba dać wysięgnik. Jak my tu schodami? Chyba tutaj byśmy jakieś schodki zrobili. Prymitywne. Te skrzyneczki na razie nie mamy jak. Więc by była teoretycznie jedna skrzyneczka. No to by musiała być duża skrzyneczka. No to nie mamy jeszcze upów. Dobra. Nieważne, nieważne. 18 silników zostało, bo jeszcze tamte trzeba podłączyć. A tamte byśmy podłączyli tak samo. Także już nie muszę chyba wam pokazywać, jak się podłącza, żeby nie tracić czasu. Tylko na przykładzie tych dwóch. Może to skomplikowane, ale tak będzie. Chociaż czemu tu po środku nie ma? No nieważne, to nie jest do końca środek. Mniejsza z tym. Z quarry ma wychodzić rura jakaś transportowa, czyli przykładowo ta. Automatycznie to oczywiście rura transportowa wychodzi. Wzmacnia to rurą złotą, tylko gdzie ja tu pochodnie wsadzę. Na razie tu. I to ma iść do skrzynki. Skrzynek różnych, z których do Ender Chestu będzie wysyłane. Czyli tu gdzieś pas by skrzynek potrzebny był. Zaraz, zaraz. O, w tą stronę bym musiał być. Skoro w tą stronę, to nie mogło być tak. Chociaż nie mogłoby być. To po prostu damy wyżej. Na razie nie możemy przeskoczyć. Poczekajcie. Pyk, pyk, pyk. To ma być też wyżej, więc tu jest ta rura. Tu będzie ten pas skrzynek, czyli na tym poziomie w sensie. A damy jeszcze jeden wyżej. Tu będzie puszczona zwykła rura. Z ziemi tak dziwnie wygląda, wolałbym z kobla, no ale cóż.
Po dwóch stronach by były skrzynki, nie? No i insertiony by się przydały. Mamy insertiony? Jest, insertiony mamy, ale ja akurat jak mi się przydadzą. No i to skrzynki by były. Po dwóch stronach quarry różne skrzynki niewspólne. Chociaż czekajcie. Przydałyby się jednak wspólne, bo jak z czterech źródeł wejdzie do tej skrzyni, to może być przeciążenie. Ale będzie może eksploatowane od razu. No mam nadzieję, że będzie dobrze. Coś oczywiście wymyślę, może być na razie tak. I teraz przykładowo skrzynki, tak? Położone by były w dwóch rzędach. No tak, od każdego quarry osobno, więc tak. Skrzynia by była jeszcze po drugiej stronie trzeba. A, nie mogę nic zrobić. Uff, dobra. No i tu kolejne skrzynie. Pyk, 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 pyk. Dobra. Oczywiście może to być dłuższe, nieważne. Tak czy siak. Tu ma być skrzynia. Tu ma być też skrzynia, ale na razie będą się łączyły. Mają być to pojedyncze skrzynie, także tak będzie. O, i widzicie? Nie chciałem tego zrobić. Skrzynia tu, skrzynia tu. Wstępnie oczywiście one będą apowane. Tutaj będą dłuższe te insertiony. Na razie pokazuję wam zarys. No, pod koniec odcinka najwyżej pokażę, jak to wygląda. Wszystko działające, tylko trochę będzie trzeba czekać. Czy te silniki nie wybuchną? To bo myślałem, że sobie dam... Połączą się te woodenowe, dam sporo tych woodenowych i do nich podłączę te silniki, ale widać, tu jest inaczej. Jak tak będzie działać, nie wybuchnie, podłączę kolejne silniki i będzie dobrze. No, co ja chciałem z tym zrobić dalej? Otóż po drugiej stronie tak samo. Wiaderko lawy na start oczywiście trzeba. Czekajcie, bo to jeszcze trzeba podłączyć do Ender Chesta. Ender Chest by musiał być na końcu, a nie wiem, ile tych skrzyń chcę dać. Może na tyle by wystarczyło. Też później bym musiał przebudowywać, to też źle. Od razu lepiej dać więcej skrzyń.
12 skrzyń. No dobra, wystarczy 12 skrzyń. I teraz tak. Insertion pipe, insertion pipe. I teraz by trzeba było normalnie, żeby z każdej skrzyni wysyłało. Albo wysyłało nadmiar, później jakoś to zrobię, żeby to wysyłało całość. No jakoś tak dziwnie. Albo nie, nie dziwnie, po prostu trzeba dać do góry, ale z tego bym musiał sporo tych dać. Silników. A jakby to dać logistycznie? No na razie nie wiem, na razie będę myślał. Myślałem, że jakoś to mi wyjdzie, ale otóż nie wyszło. Nie spodziewałem się, że tak to będzie. No po prostu będzie trzeba jakoś wypompować to z tych skrzyń, nieważne. Tu by trzeba by dać złotą skrzynię zaraz. Pyk, pyk i pyk. Tu by trzeba dać, znaczy rurę, tą rurę. Tą i tu właśnie tą skrzynię enderchestową. Enderchesta z środkowym zamalowanym. Bardzo ładnie. Po drugiej stronie tak samo. 6 skrzyń tu, 6 skrzyń tu. Wiecie co? Podłączę quarry drugie też pod te skrzynie, bo nie wyrobimy na dwie. Tyle tych silników będzie potrzeba, że wow. Więc możemy nawet teraz podłączyć. I podłączymy tutaj na insertiony. To będzie najlepsze. Dobra. Jest tak, jakaś transportowa rura. Złota rura. Ziemia. To ma być pochodnia, ma iść do góry. Ma się połączyć... A! Nie udało się z insertionem. Miało się połączyć. Zaraz zobaczymy. Nie, znowu, no nie, bez jaj. Bez jaj, bez jaj. Dobra, to ma iść. Po prostu jeszcze jedną ziemię gdzieś bym tu dał. Pyk, pyk.
To ma iść tutaj, pyk. Może iść tak, chociaż ja bym wolał w ten sposób. Pyk. Pyk, pyk. I pyk. No i właśnie tak. No ale czekajcie, czekajcie, bo to mogło wychodzić tędy, a to musi być, więc Iron Pipe, transport Iron Pipe. A wiecie co, nie widzę tu transport Iron Pipe'a. Się wydaje, że braliśmy go. Tu jest tylko Iron. Waterproof, no ale tu by się przydał, wiecie do czego. Tu. I w tym miejscu. No żeby to szło tylko do tego, stąd tylko do tego, stąd tylko do tego, żeby się nie wracało po tych. Wiecie, tak to ma być. Naprawdę nie mamy? Iron Waterproof. Stone, cobblestone. No nie mamy, niestety nie mamy, więc trzeba się wrócić. Co do tego jeszcze, no tu jest tak podłączone, jak widzicie. Jeżeli to zda egzamin, to będzie git. To jest jeszcze trzeba wiaderko lawy. 37 minut mamy, czy już prawie 50. No to jeszcze pójdziemy po te rzeczy. No już jesteśmy w domku. Otóż mam lawa cele. Też mogą być lawa cela, tak jak buckety. Bo to tyle samo pojemności, ale mamy tylko 4, trzeba nam jeszcze trochę. Tak myślę, gdzie tu jeszcze lawa była? Gdzieś ja ją miałem, to poszukam najwyżej te 4. No weźmiemy na początek. To już nam niepotrzebne. Co jeszcze nam niepotrzebne? To. Tak, iron. Wzięliśmy ten iron. Nie, iron to nie stąd. Iron to ma być stąd. No widzicie, nie wzięliśmy transportowych. Jeszcze nam potrzebne są walwy, silniki redstone'owe, żeby odpalić gdzie indziej. Mamy też dźwignię? Mamy. Możemy się przespać w sumie. Będzie szybciej. Więc prześpimy się i zaraz robimy, jak to ma być. Otóż tak to ma wyglądać, że trzeba to jeszcze podłączyć, to nie jest podłączone. A tam już nawet jest. Oczywiście na początku nie będziemy odpalać. Mamy waterproofy, uff, mamy waterproofy. No ale trzeba nam najpierw walwy. Tu jedne walwy, myślę, że trzeba nam będzie więcej walwów, ale poza odcinkiem to dorobię. Na razie tutaj. Więc nam trzeba wooden waterproof pipe'y. Nie widzę tu wooden waterproof pipe'ów. No ale najpierw rozstawimy silniki. Chyba nam nie wystarczy. A nie wystarczy nam.
Nie w ten sposób. No trzeba nam będzie jednak... Ten silnik dobrze stoi, ale inny już nie. Trzeba nam tu rurę. Wooden Transport Pipe i Wooden Waterproof Pipe już nie ma, wyszły wszystkie. Mamy pipe waterproofy, więc zrobimy dwa. I szybko, żeby ta rura nawet nie ten. I zbieramy, żeby nic nie leżało na ziemi. Reszta silników jest tutaj. W ten sposób. Pyk, pyk, pyk. Dźwignię mamy. Dźwignie są otóż tutaj. Będzie tak. Tu i tu, czy tu i tu? Tu i tu. A nie tu, bo ma być do dwóch. O nie. Mam nadzieję, że nie rozwaliłem zbiornika. Zbiornik stoi, całe szczęście. Tu. Wyłącz. Wyłącz! Dobra. Zbieramy to, żeby nie leżało nic na ziemi. I tu pyk. Dobra, mamy. Jeszcze tu. Na razie będzie słabo. Iron Waterproof Pipe nam się oczywiście przyda. Tak myślę, gdzie go położyć. To może być nawet tutaj, żeby nie ciągnąć tych rur. Iron Waterproof Pipe. Jeszcze ten nam potrzebny. Kluczyk. Bardzo ładnie. Tu oczywiście, a tu nam trzeba jeszcze złote waterproofy. To na tej zasadzie, że co? A zaraz, zaraz tu wyjęliśmy sobie. Pyk, pyk. I pyk. Pyk. A zaraz, to ma być niżej, to ma być niżej. Pyk, tak ma być. To jest podłączone. To też ma być niżej. O tak, w jedno miejsce ma iść, ok. To już jest w sumie podłączone tak średnio. A zaraz, tu ma być też golden. Dobra. Podłączone tak średnio, bo jeszcze trzeba będzie więcej walwów dać. Myślę, że jeszcze jeden na dole i starczy, żeby też za dużo nie robić.
A, jeszcze jeden na górze, jakbym chciał zrobić dodatkową fabrykę sadzonek tej biomasy, no to byśmy wtedy dorobili, tak? Dobra, trochę lawy mamy na start, więc możemy tam iść. Tak myślę, czy robić nowy odcinek, czy po prostu poza odcinkiem, bo już i tak mamy dwa, no to poza odcinkiem pokażę wam tylko efekty. Tak to właśnie zrobimy. No i dobra, już jestem tu. Damy oczywiście lawę na start tym pierwszym silnikom. Więc tu mogę? <gasps> 4 dałem, kurczę, za dużo. A tu potrzebne jest tylko jedno. No to super. Dobra, po prostu ja tą lawę pozbieram poza odcinkiem, podpalę i może wiecie co? Część ostatniego odcinka to będzie omawianie właśnie tego quarry. Ale teraz wam nie będę pokazywał, bo nie chcę przedłużać odcinka, a jeszcze jest sporo do zrobienia, ale takich rzeczy, które są łatwe i każdy sobie poradzi, bo wszędzie będzie zrobione tak jak właśnie tutaj, plus minus, a jak jakieś będą różnice, to wam pokażę. Aha, tu jeszcze mamy dodać Iron Transport Pipe, bardzo dobrze, że pamiętam, teraz stąd nie wyjdę. No, dobra, na razie zasłonię quarry, to chyba owca była. Czekajcie, to jak ma być złota rura, to dajmy pochodnie, żeby ona działała. Bardzo dobrze. Tak sobie myślę troszkę, że... No dobra, niech tak będzie. Później coś pomyślę o tym wysyle. Ten wysył był dobry. Kurde, to tyle silników bym musiał dać, ale będziemy wysyłali logistycznym. Logistycznym. Część tu będzie do tamtych skrzyń, co są w bazie. Później logistycznie będzie sortowana. Ok. Czyli to będą wyciągały rury logistyczne. Bo bym potrzebował do każdej skrzyni co najmniej 4 silniki, więc 6 skrzyni, może być więcej, razy 4, 24 silniki, później tam 48, no to ja zbankrutowałbym z tymi surowcami, nawet jeśli one nie są drogie. Dobra, damy tutaj, pyk i tutaj pyk. Tutaj oczywiście musi być, gdzie nasz kluczyk, tutaj idzie w tą stronę, a tutaj idzie w tą stronę. Bardzo dobrze. I to się skupiało, że tam idzie. Chociaż wiecie co. Inaczej troszkę to zrobimy. Pyk. Która to rura? To na pewno jest ta rura. Dajmy do tego, będzie lepiej. Dajmy do tego, bo to się może pogubić.
Pyk. Pyk w ten sposób. I tu dajmy tak, tu ma iść w tą stronę. I tu ma iść też w tą stronę. Stąd idzie tu w tą stronę. Stąd idzie tu w tą stronę i wszystko idzie tutaj. Bo insertion pipe mogę powodować cofanie. Czy cofanie mogły powodować insertion pipe? No powiedzmy, że tak. Chociaż on nie cofa, surowce idą dalej. No ale wszelki wypadek tak by było, że tu wszystko trafia. No może nie byłoby przeciążenia, by było wszystko ok. No ale jakby się cofał, to lepiej tak. Dobra, tu już jest wszystko podłączone. Później zrobię tak samo. Paliwo dojdzie. Chyba dźwignie do silników nie są potrzebne, mam nadzieję. Albo po prostu zrobimy na dole, nie będzie problemu. No ta lawa na start, wszystko się zacznie. No i efekty quarry już wam pokażę w następnym odcinku, w którym tu będziemy robili magazyn logistyczny. Także myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!